Dobra, teraz sobie utnijmy w środku na przykład kwadrat, bo do tego są takie tarcze. Witajcie na kanale Tester Produktu. W dzisiejszym odcinku obiecana tarcza z firmy Parkside i jest to ta czarna. Jest to diamentowa tarcza do glazury, a tak dokładnie to pisze ceramika, jest to, czyli do kamienia i ceramiki. Jest to trzydzieści procent mocniejsza, można szybciej nią pracować, jakieś tam odkształcenia i tak dalej ma trzydzieści procent lepsze, w sensie, że ich nie ma i tak dalej. Prędkość maksymalna dwadzieścia tysięcy sto obrotów na minutę, osiemdziesiąt metrów na sekundę. Jest to właśnie siedemdziesiąt sześć milimetrów w tym wypadku do właśnie tego typu szlifierek, którą widzieliście wcześniej na testach, tylko że w tym wypadku przy teście załadowałem sobie je, te akumulatory już na fulla, więc zobaczymy, jak sobie poradzi przy ceramice. Będę musiał znaleźć, bo nawet nie wiem, czy mam, bo w większości zawsze mam gresy, ale zobaczycie to na testach. Czy nią można ukosować? No nie, jest to do cięć prostych, no ale <laughs> sprawdzę sobie. Wydaje mi się, że będzie odszczypywać, więc Diamond Cutting Disc, czyli tarcza diamentowa do glazury. Teraz Wam pokażę, jak ona działa. Jeszcze zanim to Wam pokażę, to zobaczcie sobie, jak ona fajnie wygląda. Póki jest jeszcze nówka nieśmigana z firmy Parkside. Ja ją otrzymałem akurat od brata, który zakupił ją w Słowacji lub w Czechach, chyba w Słowacji. Czy jest to w Polsce? Nie wiem. Dajcie znać w komentarzu, bo ja tego nawet nie wiem. I jak się sprawuje u Was, bo ja teraz Wam pokażę, jak ona działa. Dobra, lecimy do testu. Teraz sobie założymy tą tarczę. Jest tą samą, tu jest akurat znacznik, jakby chodziło komuś o kwestię tej szlifiereczki. Widzicie, tu jest akurat pokazane, w którą stronę. Jeszcze nie wspomniałem, że jest to jeden milimetr, jak dobrze widzę po oznaczeniach o kwestię grubości. No i sprawdzimy sobie, jak tnie na gresie, ale wcześniej sobie sprawdzimy zwykłą płyteczkę. Jak widzicie, to jest ceramiczna. No i sprawdźmy, jak ona działa. Obniżę Wam troszeczkę kamerę, abyście widzieli. I sprawdźmy. O, pali!
E, powiem, że dość fajnie. Wiecie, to akurat szczerbi, to nie... Chociaż zwróćcie uwagę, że aż tak nie szczerbi. Wiecie, ja to z ręki robiłem, jeszcze tu nie mam nic. Wszystko na twardym. Ciekawe to powiedzie, jak dam sobie teraz ochronę jakąś. Dobra, teraz mam tutaj kawałek rigipsa i zobaczycie, jak tnie, żebym już tak ciął od razu. Z tej strony, dobra. Albo czekajcie, nie, z tej, bo tu sobie spróbuję ukosować. I sprawdźmy raz jeszcze. Robię to do końca. Fu. Kurde, powiem, że fajnie chodzi. Ciekawe, teraz sobie ukosuję. Dobra, dam trochę wyżej kamerę. I teraz sobie zukosuję trochę. Może tu. Tak, żeście widzieli. O, zepsułem sobie. Patrzyłem na kamerę, dobra. Kurde, powiem wam, że do ceramiki świetna jest ta tarcza. Teraz sprawdźmy sobie gres. No nie będę jej akurat ukosował, ale chcę zobaczyć, czy w ogóle da się ją uciąć. To jest gresowa jakby co. Tylko to nie jest jakiś mocny gres, ale jest to gres. O, inaczej się zachowuje.
Dobra. Do gresu, no to sami widzicie. Wiecie, no, jakbyście nie mieli żadnej tarczy albo wam padła w trakcie pracy i macie taką pod ręką, to spoko, ale tak to, to nie za bardzo. I tak, jeżeli chodzi o, o zwykłą ceramikę, no to super, idealnie nadaje się taka tarcza. I jak widzicie, ta maszynka faktycznie po załadowaniu na fulla, patrzcie się, nadal ma trzy kreski, a przecież już ciąłem dość mocno, więc e, w poprzedni akurat odcinek, co widzieliście, musiały nie być załadowane te tarcze, e, sorry, te baterie, akumulatory, co nie zmienia faktu, że tarcza do drewna była po prostu badziewna. Ale dobra, teraz sobie utnijmy w środku na przykład kwadrat, bo do tego są takie tarcze. No, stanęła. Ale to już mocy musiał stracić trochę. No i daje radę. Tylko że wiecie, no odpryski. Wiecie, jak chcecie profesjonalne, no to są inne ceny, nie? Ale jak chcecie po prostu sobie dać radę, no to spoko. Przecież rozety czy coś pochowają. Widzicie, ona nie pękła w żadnym miejscu z powodu na przykład temperatury. No ale do gresu widzicie, co się dzieje. I to jeszcze taki słabszy gresik. Kurczę, no powiem, że fajna. Fajnie, że ją dostałem. Więc kurczę, no dajcie znać w komentarzu, co wy o niej sądzicie. Do, do, yy, zwykłych, do zwykłej ceramy, ceramiki. No to jest mega super. No patrzcie się, no. No mega, no.
Nie, no do ceramiki jest świetna. Do zwykłych takich płytek jest świetna. Do, gre, do grezu, do gresu. A no to już kwestia, czy macie czym zakryć. Dobra. Ciekawy jestem waszej opinii tak naprawdę. Jeżeli chodzi o moją, ja wiedziałem, że ona będzie do mm, płytek, płytek takich zwykłych na pewno w miarę ok i jest y, nawet lepsza niż myślałem. Nawet można nią ukosować, choć nie jest do tego przeznaczona, co zaznaczam. A druga kwestia, jeżeli chodzi o gres, no to wiedziałem, że będzie szczerbić. Może też kwestia tutaj obrotów na tej szlifiereczki. Ona ma dziewiętnaście i pół tysiąca, no w sumie do dwudziestu i pół tysiąca chyba tu jest, tak? Nie, dwadzieścia tysięcy sto. Więc y, mieści się w granicach, no to jednak na tym gresie coś trochę szczerbi. Ale z drugiej strony można było jeszcze by sprawdzić, y, wiecie, pojeździć nią po piaskowcu, czy tych, tych takich um, kostkach szlifierskich i zobaczyć, bo to nieraz nowa tarcza potrafi tak e, palić, nie? Widzieliście na początku, później już ładnie cięła. No słuchajcie, ja, jeśli chodzi o mnie, no to ja jestem zadowolony z tej tarczy. Jest spoko, jest fajna, ale ciekawy jestem, czy one w ogóle w Polsce są. Dajcie znać w komentarzu, czy taką e, jesteście w stanie kupić w Polsce, bo ja tego jeszcze nie wiem. Ja sobie to sprawdzę, ja ją, ja ją dostałem od brata. No i tyle. Mam nadzieję, że ten test pokazał Wam działanie tej tarczy. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o w ogóle takich szlifierkach i takich tarczach do takich szlifierek, bo jak sami wiecie, jest tu pewien ogranicznik i tak dalej. I ale czy w ogóle przydaje Wam się taki sprzęt do takich małych zastosowań, ponieważ przecież to nie jest do profesjonalnych, e, do profesjonalnej pracy, tak? Nawet taka tarcza, no nie wiem, no dajcie znać w sumie w komentarzu, bo ja na takich tarczach nie pracowałem za bardzo. Jezu, ale tu jest gorąco, masakra. Dobra, tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Komentujcie, polecajcie te odcinki znajomym, aby ten algorytm poszedł do góry, bo jak wiecie, kanał był zhakowany i teraz po prostu wasza pomoc odnośnie właśnie polecania tego kanału, aby algorytm poszedł e, i widział e, YouTube ten kanał ponownie jak wcześniej przed zhakowaniem. Trzymajcie się, zapraszam na kolejne odcinki serii Testy Produktu. Trzymajcie się, cześć!